Kurwa, klub Boston, czaisz?
Normalnie.
Te piary mają cały burdel. Powiedz, że przyjeżdżasz tak, że przyjeżdżasz z wojska z pięcioma chłopami i że będziecie kurwa ruchać je do rana.
Bosman? <laughs> Dobra.
Że kurwa przepoceni wojskowi kurwa wpadają na dymy. Ile ich jest? Na zdjęciach są 4.
Boston, słucham.
No halo, cześć.
Witam.
Ja tu z jednostki wojskowej dzwonię. Słuchaj, ile tam was jest w klubie dzisiaj?
A ile potrzebujesz?
Ło, tu nas jest 30 chłopa.
O! <laughs>
To spore zamówienie by było, co?
No.
Ale co, dałoby radę? W 30 jakbyśmy tam wpadli do was, czy na raty byśmy musieli przyjeżdżać?
No wiesz co, na raty. <laughs> Ale możecie wszyscy przyjechać!
No bo my tu...
Jakoś będziemy się, damy radę.
Ale co, normalnie z tobą też bym mógł zatańczyć coś poloneza?
A pewnie, że tak.
Tak? Też się tam, normalnie?
Tak, może być polonez, może być jazz, może być na róże. Wszystko.
O, nie, no na róże ja nie umiem tańczyć, ale dobra, przejdźmy do szczegółów.
To cię nauczę. To cię nauczę.
Przejdźmy do szczegółów. Dobra, nas jest 30 chłopa, wróciliśmy dopiero z poligonu i chcieliśmy no, zrelaksować się, to byśmy wpadli tak do rana, no nas 30 osób jest.
Super, super.
No, ale co, i tam za godzinę to ile byście nas policzyły? No jak my byśmy teraz wpadli?
A czym wy przyjedziecie w ogóle tak w 30 chłopa?
Przyjedziemy normalnie, jakoś się załadujemy. No czołgiem nie damy rady, bo nas by nie wypuścili z jednostki, ale przyjedziemy.
<laughs> Pewnie jakimś busem przyjedziecie, co?
A czy no, tam samochody się popakujemy, mamy swoje prywatne, to damy radę. Właśnie tam parking jakiś jest, żeby dało radę zaparkować?
Jest, pewnie, że jest. Pewnie, że tak.
No to dobra. Ale dobra, to teraz musimy ustalić cenowo, jakby to wyglądało. No nas będzie 30.
Wiesz co, jest 300 zł godzinka, ale naprawdę będzie super.
Byśmy...
Przyjeżdżajcie. Pakujcie się wszyscy i przyjeżdżajcie.
Dobra. Dobra, ale ile was jest? Ile was jest? Żebyśmy wiedzieli, jak tutaj mamy się podzielić.
Damy radę. Damy radę.
Ale ile was jest? No powiedz. Żeby nie było, że tam z 10 was...
Wiesz co? Jeszcze raz.
Żeby nie było tak, że was tam 10 będzie i trzech chłopa będzie jedną panienkę obracać, że będą musieli się kłócić, który pierwszy.
Ale damy radę. Na spokojnie.
Damy radę?
Pewnie damy radę, będzie fajnie.
Dobra.
Ja mam
Jurek!
Dobra, a mniej więcej...
jeszcze koleżanki na wyjazdach, więc będę się starała je ściągać, wiesz?
Jurek, zapytaj, czy dwie lachy naraz do buzi, żeby szybciej to poszło.
No właśnie, dałoby radę?
To wszystko na miejscu do dogadania się.
Dobra, a słuchaj, tam jakieś różne fetysze, coś, bo tutaj różni pacjenci są, wiesz o co chodzi.
Przyjeżdżajcie.
Jeden chce to, jeden tamto. To takie też przystajecie, jakieś anale czy coś?
No ale to wiesz, to trzeba już na miejscu.
To już, wiesz co, to już na miejscu, bo ja się nie mogę wypowiadać za dziewczyny, wiesz, każda jakoś tam inaczej.
Dobra, dobra, a słuchaj, bo ja to bym chciał z tobą całą noc spędzić, to co byś mi zaoferowała, bo twój głos mi strasznie do gustu przypadł i chciałem, żebyś mi w nocy mruczała do ucha.
Ja będę ci mruczeć do ucha.
Będziesz normalnie, to ile byś mnie tak skasowała, kotuś?
Przyjeżdżaj, dogadamy się.
A normalnie, a tak...
Pomiziamy się, potańczymy, napijemy się, będzie fajnie.
O, to my jakąś wódeczkę przywieziemy.
A ja wiesz, ja to tak delikatnie, wiesz, ja to tak delikatnie jak kotka, tak mrrr i w ogóle.
O, tak o, normalnie taki kocurek będziesz?
Tak, taka delikatna, taka do pieszczenia, do głaskania.
Dobra, a słuchaj, a co byście chciały? Jakąś wódeczkę? To my stawiamy alkohol, normalnie.
My tu normalnie mamy cały bar, więc spoko, nie ma problemu.
Przywieziemy coś swojego.
Niczego nie zabraknie.
Aha, dobra, ale no to spoko, nie ma problemu. No to jak coś, to my o północy będziemy.
To za ile byście byli?
Słucham?
Za ile byście byli, bo muszę się przygotować.
O północy, maksymalnie pół do pierwszej w nocy byśmy byli. Takie pół godziny
Dobra.
Chłopaki, szorować pały.
spóźnienie by. No, już tak nas pały swędzą, tak chcemy poruchać, bo my w tym wojsku, no bo my w ogóle jesteśmy tam z okolicy Krakowa, co nie?
Dobra, to czekam. <laughs>
To trochę kawałek drogi jest.
No, dobra.
Tutaj, kurczę.
A gdzie jesteście?
Koło Warszawy, tutaj w jednostce wojskowej.
To jak wy chcecie stamtąd przyjechać do Ustronia?
Helikoptery.
Normalnie.
Aha, no to wsiadajcie i przyjeżdżajcie.
Dobra. To buziaczki, to
Tylko mi dajcie znać, że jedziecie, bo ja nie wiesz, bo ja muszę wiedzieć, czy te koleżanki z wyjazdów pościągać, bo wiesz tak, ja im powiem, że mają pozjeżdżać i na przykład nie przedłużać sobie tam gdzieś na wyjeździe, tylko zjechać tutaj, to muszę wiedzieć na 100%.
100%. Maksymalnie będziemy o... Mówię, po ślizgu będzie pół godziny, to będzie tak w pół do pierwszej jesteśmy maksymalnie.
Aha, dobra.
No jak tam koleżanki by nie zdążyły, to weź, to tam najwyżej w 20 na przykład będzie, powiedzmy tam te 4 koleżanki, no to w 20 tam jedną chyba wezmą, to wytrzyma takie coś, co nie? Bo tam jeden chłopak to 35 centów, bo on tam te tabletki bierze na przyrost, wiesz?
Ojać.
35 centów, taki wielki bydlak. Pod prysznicem się kąpaliśmy, to przez przypadek przyuważyłem, tak aż mu do kolan zwisa.
<laughs> Dobra, to jak będziecie, tylko mi potwierdźcie na pewno, że będziecie, żebym ja nie ściągała, wiesz, na darmo dziewczyn.
Dobra, a ty byś na takiego 37-centymetrowego usiadła?
No raczej nie.
Nie, za duży?
Za duży.
Ty chcesz, żeby jej dupę rozjebał?
Ja to mam malutką cipkę, to by mnie rozerwał.
Ale bym tą twoją cipeczkę już tam normalnie, o!
No, dobra, to czekam na was. To mi potwierdź to jeszcze do pół godziny.
Dobra, to tam Dobra, to tam przyszykuj cipeczkę, wypachnij się, bo ja tam wjeżdżam w ciebie normalnie na ostro. Bez pierdolenia.
<laughs> Dobra, to potwierdź mi za pół godziny, czy będziecie na pewno.
Normalnie, to my za pół godziny zadzwonimy.
Dobra.
No, to do usłyszonka.
No. Pa.
No pa.
<laughs> Ja pierdolę, żem trafił numer, co?
Ty, za pół godziny dzwonimy, powiemy, że jedziemy, co nie?
O, nie. Nie, za pół godziny powiesz. Kurwa, patrzcie w niebo! <laughs> Helikopter, here.
Ty, to gdzieś ty dzwonił? Ja myślałem, że to z Warszawki.
Nie wiem, to jakieś zadupie, kurwa.